Będzie się patrzył.
No witajcie serdecznie. Rajd zaczął się dla nas bardzo nieciekawie, ponieważ od awarii wczoraj niestety ukręciliśmy półoś, no i sobie tak zostaliśmy na pierwszym OS-ie. Ale dzisiaj, później oczywiście mechanicy to naprawili i tak dalej, i super, jak dla nich też zarąbista praca i fajnie to szybko zrobili. No dzisiejszy dzień to, no niestety szkoda mi wszystkich rywali naprawdę, bo tak naprawdę dzięki nim, że powypadali i się popsuli, jesteśmy na drugim miejscu. Jechało się nam naprawdę fantastycznie. Duże słowa uznania dla Rafała Stalmacha, ponieważ pokazał, jak się po mokrym chodzi. Aczkolwiek nie miałem ciśnienia, żeby go gonić, bo był w ogóle poza zasięgiem, jeżeli chodzi doliczona kara, którą mieliśmy. Więc nie wdawaliśmy się w bójkę, bo to nie było po prostu sensu. No ale rajd się dla nas ułożył na sam koniec najlepiej, jak tylko chyba się mógł, ponieważ mamy drugie miejsce w klasie, mamy punkty cenne. No i sensacyjny wynik na Power Stage'u, bo mamy drugie miejsce bardzo blisko za Brianem Bouffier, więc to jest jakaś rewelacja. Nawet w to nie mogę uwierzyć, że to tak się stało. Tak naprawdę ten rajd to dedykuję mojej żonie, bo mamy dzisiaj pierwszą rocznicę ślubu. Także nie ma jej tutaj, ale na pewno ze mną jest myślami i cieszę się, że właśnie w taki dzień mamy taki sukces. Dziękuję mojemu tacie, który jest co rajd praktycznie z nami. Dziękuję mojemu szwagrowi, mojej siostrze, mojemu siostrzeńcowi. Cała rodzina nas wspiera i to jest fajne, że są z nami, że jeżdżą i to jest bardzo fajne w tym sporcie. Wracając do rajdu, był bardzo, bardzo trudny, bardzo wymagający, w sensie, że trudne OS-y przypominające rajda Orłamów gdzieniegdzie, ponieważ na drodze było no wszystko, co mogło być. I trawa, i błoto, i brud. Ale przetrwaliśmy i jesteśmy na tej mecie i ogromnie się cieszę.
Drugie miejsce w klasie 4F.
To są ostatnie puchary, jakie dzisiaj będziemy wręczać. Poprosimy raz jeszcze, już po raz ostatni, panią minister Elżbietę Seredyn, także pan prezydent Janusz Grobel, pan prezydent miasta Puławy będzie wręczał puchar za tę pozycję.
Nie, to jest taki szybki kierowca, tylko w sobotę miał nie farta.
Rafał Kręcioch, Marcin Roik. 20. pozycja.